W oparciu o postanowienia ustawy Prawo spółdzielcze, ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych i statutu Skierniewickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Spółdzielnia posiada wszystkie wymagane regulaminy. Uchwały w zakresie regulaminów dotyczyły poprawek wynikających ze zmienionych zapisów ustawowych i konieczności dostosowania ich do obowiązujących warunków ekonomicznych i rynkowych. Uaktualnione zostały zmiany do regulaminów, m.in. rozliczania kosztów gospodarki zasobami mieszkaniowymi i ustalania opłat za używanie lokali, struktury organizacyjnej SSM, regulaminu organizacyjnego SSM, zlecenia dostaw usług i robót budowlano-remontowych obcym wykonawcom, porządku domowego, gospodarki finansowej spółdzielni, przyjmowania w poczet członków, ustanowienia praw do lokali, zmiany i wynajmowania mieszkań, rozliczeń z tytułu wkładów mieszkaniowych i budowlanych w eksploatowanych zasobach mieszkaniowych. Realizując statutowe obowiązki, Rada na posiedzeniu w dniu 26 stycznia 2009 uchwaliła plan gospodarczo-finansowy spółdzielni, uchwała nr 35 na 2009. W dniu 22 czerwca 2009 dokonała korekty planu remontów na 2009 rok, uchwała nr 65 na 2009. Na posiedzeniu w dniu 26 października 2009 Rada dokonała wyboru biegłego rewidenta w celu przeprowadzania badania sprawozdania finansowego za 2009 rok. Ofert oczywiście było ponad 10. Staraliśmy się, że tak powiem, wybrać najlepszą ofertę. Oczywiście była to firma z Łodzi, także jako Rada staramy się też wybierać, żeby bilans był badany przez różnych biegłych z różnych rejonów i tak w 2008 roku była firma na przykład z Krakowa. Na każdym posiedzeniu Rady członkowie zarządu informowali o bieżącej działalności spółdzielni. Zarząd przed podjęciem decyzji w sprawach wymagających opinii właściwej komisji przedkładał stosowne wnioski, a komisje informowały Radę Nadzorczą o wyrażonych opiniach. W okresie sprawozdawczym Rada Nadzorcza podjęła 119 uchwał. W ogólnej ocenie Rady Nadzorczej działalność spółdzielni prowadzona była prawidłowo, co pozwoliło osiągnąć dobre wyniki ekonomiczne przy jednoczesnym uwzględnieniu potrzeb naszych członków. Chciałem tutaj nadmienić, że jest cały czas tendencja i każdego roku, jeśli chodzi o nadwyżkę bilansową, no wydaje mi się, że my jako Rada no, staraliśmy się, żeby było jak najlepiej, więc jest tendencja, jest wzrostowa i z każdym rokiem no, jest na przykład za bieżący, czyli za 2009 jest to kwota 1 978 000. Będziemy tutaj w kolejnym punkcie porządku obrad tą nadwyżkę, że tak powiem, dzielić zgodnie z przygotowaną uchwałą. Między innymi ona zasili nasz również fundusz remontowy.
Podkreślenia wymaga pozytywna opinia biegłego rewidenta dotycząca sprawozdania finansowego, na podstawie którego Rada Nadzorcza wnioskuje do Walnego Zgromadzenia Członków naszej Skierniewickiej Spółdzielni Mieszkaniowej o zatwierdzenie sprawozdania działalności spółdzielni za 2009 rok, zatwierdzenia sprawozdania finansowego spółdzielni za 2009 rok, udzielenia absolutorium członkom zarządu. Sprawozdanie powyższe zostało przyjęte na posiedzeniu Rady Nadzorczej w dniu 26 kwietnia bieżącego roku. Szanowni Państwo, kadencja Rady dobiegła końca. Wspólnie staraliśmy się jak najlepiej służyć naszym mieszkańcom, sumiennie wypełniać swoje obowiązki. Nie zawsze może to się udawało, no ale niestety tak to już jest w życiu. W związku z zakończeniem obecnej kadencji, w czasie której miałem zaszczyt pełnić funkcję przewodniczącego, pragnę serdecznie podziękować wszystkim, z którymi przyszło mi współpracować. Chciałbym jeszcze nadmienić, że tej Radzie właśnie, niektórzy postrzegają nas jako niedobrą radę, udało nam się bynajmniej doprowadzić do sytuacji, że w ubiegłym roku, czyli w 2009, ponad 600 tysięcy przy przetargach zostało zaoszczędzone dzięki temu, dzięki zmianom w regulaminie, że więcej oferentów się pojawiło na naszym rynku. No i niestety często, że tak powiem, firmy, które przez wiele lat te same, że tak powiem, pojawiały się u nas na przetargach, no niestety, ale zeszły w ubiegłym i w tym roku zdecydowanie z to jest około 35%. Także w bieżącym roku zaoszczędzone jest na przetargach dzięki zmianom w regulaminie ponad 800 tysięcy. I te 800